Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedy Jezus przyszedł do Nazaretu, przemówił do ludu w synagodze. Dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. A wszyscy przyświadczali mu i dziwili się pełnym łaski słowom, które płynęły z ust Jego. I mówili, czy nie jest to syn Józefa? Wtedy rzekł do nich: z pewnością powiecie mi to przysłowie, lekarzu, ulecz samego siebie. Dokonajże i tu w swojej ojczyźnie tego, co wydarzyło się, jak słyszeliśmy w Kafarnaum. I dodał: zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez trzy lata i sześć miesięcy, tak że wielki głód panował w całym kraju, a Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem. Porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go strącić. On jednak przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, chciałbym dzisiaj dotknąć tę, tego fragmentu z Jeremiasza. Wspominałem o nim w okresie bożonarodzeniowym, ale przywoływałem go w kontekście ojcostwa Boga Ojca, ale chciałbym jeszcze raz odnieść się troszeczkę w innym aspekcie. Mianowicie czytamy u Jeremiasza ten tekst. Zanim ukształtowałem Cię w łonie matki, znałem Cię. Nim przyszedłeś na świat, poświęciłem Cię. Zanim ukształtowałem Cię w łonie matki, zanim pojawiłeś się jako zygota w łonie matki, Pan Bóg jednorazowo, niepowtarzalnie dał Ci duszę nieśmiertelną, która jest indywidualna, nie do podrobienia, tak jak, palc, jak linie papilarne. Jesteś osobą odrębną, indywiduum, która jest poznana przez Pana Boga. I posłana tutaj, żeby spełnić swoją misję. Mówię o tym w kontekście przede wszystkim sytuacji takich, które mogą się zdarzyć. Pierwszą, którą ruszę, znaczy w całym procesie wychowawczym i również w procesie prenatalnym. Jeżeli dziecko było w jakiś sposób zagrożone aborcją, to to dziecko rodzi się z tak zwanym syndromem ocaleńca.
To jest ktoś, kto jest ciągle niepewny. Ma poczucie zagrożenia, zaniżone poczucie swojej wartości i różne, różne inne rzeczy. To jest do przerobienia i to, to można sobie poustawiać. Natomiast generalnie rzecz biorąc, później w, w okresie wychowawczym może się zdarzyć, że to dziecko na przykład nie zostało przyjęte, albo na przykład to zostało, jest na przykład dużo, ma rodzeństwo, rodzeństwo było bardziej na przykład faworyzowane, albo coś takiego, no różne te rzeczy się dzieją. To są przeróżne, ja już pomijam kwestię jakichś zranień głębszych w formie nadużyć, przemocy, alkoholu, y, jakichś rzeczy, które są po prostu ranami, które ciągną się później latami w tem, przez, przez okres dorosły. Kiedy pojawiają się tego typu y, zranienia i człowiek dorosły, kiedy byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko, a kiedy stałem się dorosłym, mówi święty Paweł, wyzbyłem się tego, co dziecięce. Kiedy człowiek jest dorosły albo dojrzewa, pojawiają się w nim niepokoje, pojawiają się w nim trudności, pojawiają się w nim niepewność odnośnie do zadań, do, do, do rzeczy do zrobienia, do roli do odegrania w życiu, no różnych rzeczy. Proszę sobie zawsze to przywoływać. To jest pierwszy rozdział Jeremiasza, czwarty werset. Zanim ukształtowałem Cię w łonie matki, znałem Cię. Nim przyszedłeś na świat, poświęciłem Cię. Jakikolwiek będziesz miał poczucie niedowartościowania, odrzucenia, zapomnienia, pogardy do siebie albo od kogoś, pamiętaj zawsze o tym, że każdy włos na twojej głowie jest policzony. I Pan Bóg z miłości powołał cię na świat, będzie cię chciał z powrotem zabrać do domu Ojca i każdy dzień zbliża cię ku temu, ku temu momentowi. Natomiast w takim zmaganiu wewnętrznym tego typu trudności, oczywiście w te zranienia wchodzi zły duch, bo zna historię. W związku z powyższym wchodzi zły duch, zaczyna takich, tak, używać takich argumentów, nie dasz sobie rady, jesteś do niczego, jesteś nic nie warty, et cetera, et cetera, et cetera. To jest nieprawda. To jest kłamstwo, ponieważ każdy z nas jest w oczach Boga bezcenny.
I dusza nasza nieśmiertelna jest bezcenna. Nic nie jesteś w stanie dać za swoją duszę. Nic nie jesteś w stanie, nie jesteś w stanie jej wykupić. Nie jesteś w stanie nic zrobić, ponieważ ona jest darmowym darem Pana Boga z miłości i ona jest najcenniejszym elementem we mnie. My często zapominamy, zwłaszcza kiedy żyjemy w tej postmodernie, tak skoncentrowanej na materialnym aspekcie, na fizyczności, na, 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 na ciele, dbałości o, o, o ciało. Przy czym, żeby było jasne, ja nie mam nic tutaj przeciwko temu, sam uprawiam sport dość intensywnie, jem, jak, jem jaglankę regularnie i zachęcam do niej. E, I różne inne rzeczy. To nie, nie, nie ma tutaj nie ma nic złego w tym, oczywiście od takiej dbałości higieny osobistej. Jest jak najbardziej na, jak jest najbardziej na miejscu, tylko oczywiście wszystko zależy o, o akcent, zależy na co kładziemy akcent. Chcę tutaj pokazać tę, tę wewnętrzną strukturę, ten wewnętrzny świat, który jest, jest nie do podrobienia. I my niejednokrotnie o nim zapominamy, wpuszcza, dajemy się wpuścić w owe pułapki, w owe pułapki właśnie tego zniechęcenia, czy właśnie oskarżeń wewnętrznych, zewnętrznych, że jestem nic nie warty, jestem taki, czy taki, czy taki, zwłaszcza jeżeli były jakieś takie trudności wcześniej. To jest, tutaj trzeba użyć rozumu i woli, tutaj na emocjach proszę nie jeździć i na uczuciach, bo uczucia są tutaj w tym momencie bardzo złudne. One są labilne, czyli zmienne i one niejednokrotnie one zakłócają, zakłócają cały proces wewnętrzny, duchowy. Pamiętajcie, że ten wewnętrzny pokój, który niesie Pan Jezus, mówi, pokój, pokój daję wam, pokój mój daję wam, nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, mówi u, u świętego Jana w, w modlitwie arcykapłańskiej. Ale ten wewnętrzny pokój wynika nie z zewnętrznego układu, w sensie takim, że mam to, czy to, czy to, że albo wyglądam tak, czy inaczej. Nie, broń Boże. Oczywiście tam te elementy mogą mieć, mogą mieć, powiedziałbym, być takim backupem, takim, takim wsparciem, natomiast, natomiast to nie jest zasadnicze. Zasadnicze jest to, jak, jak, jak ta twoja dusza jest traktowana, jak ona jest, że tak powiem, jak on, które ona miejsce zawiera, za, za, zajmuje w twoim, w twoim życiu. I tutaj dochodzę do punktu ostatniego wersetu tego, tego czytania, a mianowicie: będą walczyć przy tobą, ale nie zdołają cię zwyciężyć, gdyż ja jestem z tobą, mówi Pan, aby cię ochraniać. Ja jestem z tobą, aby cię ochraniać, ale jest pewny wyjątek w tej całej historii. A mianowicie w momencie, kiedy ja poddaję się pod opiekę Bożą. Pamiętacie, ja wam kiedyś opowiadałem o y, tak, takie moje doświadczenie wewnętrzne, y, y, z, z, z jeszcze kiedy byłem wikarym w katedrze. I w, w czasie, kiedy odprawiałem mszę świętą, Ten obraz takiego mszę świętą u Baryczków, kaplicy Baryczków, pamiętam, co się stało. Na, na czym polega łaska, łaska, stan łaski uświęcającej? Stan łaski uświęcającej polega na tym, zobaczyłem to w taki sposób, no, nie, nie, dla mnie niewytłumaczalny, yy, że jest to, kiedy dusza twoja nieśmiertelna, właśnie ta, która została stworzona, kiedy Pan Bóg już zanim cię stworzył w łonie matki, znał cię, to owa twoja dusza nieśmiertelna, czyli rozum, pamięć i wola, ona jest pod kloszem, takim kloszem krystalicznym, pełnym światła, w środku jest światło, cała bios, powiedziałbym, to życie wewnętrzne jest zagospodarowane. Masz wszystko, tam masz po prostu wszystko. Ale jest jeden szkopuł. Szkopuł polegał na tym, że tam był takiego, że takiego pająka widziałem, takiego, taką, taką, taką zmutowaną tarantullę, która próbowała wyciągnąć swoimi tymi obrzydliwymi mackami, wyciągnąć tę duszę poza. I jedynym sposobem na to, żeby ją poza to, tę bios wyciągnąć, czyli po tę sferę, poza tę sferę życia, to jest twoja decyzja wchodzenia w pokusę. I jeżeli wyjdziesz, to wtedy nie jesteś tak chroniony. Jesteś chroniony, zawsze jesteś w jakiś sposób chroniony, ale nie masz takiego pancerza, tak jak, jak masz, kiedy jesteś w stanie łaski uświęcającej. Czyli jesteś wyspowiadany i masz, przyjmujesz komunię świętą. To jest po prostu tak, jakbyś był w bunkrze. Tak? W takim, takim, powiedziałbym, takiej czapie ochronnej. Gdybym chciał to przełożyć może jeszcze inaczej, to bym przełożył na Teresę Wielką z, z, z twierdzy wewnętrznej, z Teresy z Avila, kiedy ona mówi o procesie wewnętrznym duchowym, on polega na tym, rozwój duchowy polega na tym, że dusza nieśmiertelna, czyli twój rozum, pamięć i wola, zmierza ku centrum, do siódmej komnaty, kędy się król przechadza. Każdy w nas jest sanktuarium Ducha Świętego, bo nas Duch Święty podtrzyma, podtrzymuje w istnieniu. I ona dzieli te komnaty, te, ten proces tego wewnętrznego dojrzewania dzieli na, na siedem etapów, czyli siedem komnat. I ona mówi o pierwszej komnacie, to jest taki, to jest taka, to jest taki etap życia duchowego, kiedy dusza świadoma jest Pana Boga i walczy z grzechem ciężkim. Czyli jeżeli popełnia grzech ciężki, nie żyje w tym grzechu ciężkim i nie pławi się w nim, tylko podejmuje wysiłek nawrócenia, czyli spowiada się i walczy. Nawet jeżeli Jeżeli ten grzech się powtarza, kiedy on ma element jakiś nawrotowy, on może mieć element na przykład tylko przyzwyczajenia albo wręcz nałogu. To są, to są jeszcze inne aspekty takie moralne, ale wchodząc w tę sytuację, to y, mając świadomość tego, że ja jestem cały czas dzieckiem Pana Boga, jestem umiłowanym Jego synem czy córką i zawsze mogę liczyć na Jego miłosierdzie i mam zawsze szansę na to, żeby być w tym pierwszym domu. A kiedy jestem w pierwszym domu, dlaczego Teresa opisuje to w taki sposób? Dlatego, że kiedy ona, kiedy ona żyła, to miasto było miastem otoczonym wałem ochronnym.
W związku z powyższym, jeżeli masz dał wał ochronny, to masz najpierw fosę, później masz jedno, jedno jakieś szańce, jeszcze jakąś ochronę, jeszcze jakąś ochronę. Zanim dojdziesz do środka, gdzie jest król, mieszka w zamku, to trzeba naprawdę dużo przejść tych etapów. I ona właśnie to pokazuje w taki, taki barwny sposób, ilustruje to, ale inaczej jest, kiedy ty jesteś w mieście, za murem ochronnym, a kiedy ty przekraczasz z własnej woli i wyłazisz na pole i szukasz przygód. I jak cię tam trafi nieszczęście, to cię trafia na nieszczęście na twój własny, na twoje własne, że tak powiem, życzenie. Jak ktoś nie chce być pod ochroną, no to wiadomo, że człowiek, że Pan Bóg tam będzie go w jakiś sposób próbował ratować, ale go nie uratuje go tak, jak go uratuje, kiedy on jest w twierdzy wewnętrznej, albo inaczej, gdy jest pod tą kopułą w stanie łaski uświęcającej. Dlatego uczulam was na to, żebyście nigdy, żeby znaczy w swoim życiu duchowym przede wszystkim dbali o to, żeby nie trwać w stanie grzechu śmiertelnego. Czyli jeżeli popełniasz grzech śmiertelny, świadome, dobrowolne po przekroczenie przykazania w materii ciężkiej. Jeżeli ci się to zdarzy, grzejesz natychmiast do spowiedzi. Nie czekasz, nie tłumaczysz, a wszyscy tak robią. Bo to tu przychodzi, demon akurat przychodzi zawsze z pokusą tako, takiej racjonalizacji. A może nie, a może to nie tak, a może to, a może wszyscy, a może, może później, a może to, a może to. Kombinuje na wszystkie możliwe sposoby. Broń Boże, żebyś ty nie wszedł w tę relację, żebyś nie schował się za murem. Albo żebyś nie wszedł w tę, pod tę kopułę. I, i będzie mówił, że to wszyscy tak żyją, a wszyscy tak robią, ale to, to jest nie taka wielka sprawa. No, no, różne te, te, te racjonalizacyjne rzeczy będzie, będzie, będzie próbował. To jest takie, taka, taka forma, to wytłumaczę, mianowicie jest, popełniasz grzech ciężki, tak? Sumienie ci mówi, że jest kicha. E, I co z tym sumieniem robisz? Ale mówisz tak, ach, osoba zdrowa, w sensie takim, że która jest dojrzała i chce dobrze, i chce się rozwijać, i chce z Panem Bogiem mieć relację dobrą, mówi, okej, popełniłem, nie wyszło mi, idę, skorzystam z miłosierdzia, yy, biorę komunię świętą później po, po spowiedzi i, i idę dalej. I to jest wszystko normalne, to wiadomo, że grzech jest powtarzalny w, w różnej maści. Natomiast w momencie, kiedy, kiedy popełnia grzech i mówi, a to, a to, to jest tak zwane w racjonalizacji, to się nazywa, to jest tak, to się nazywa słodkie cytryny albo kwaśne winogrona. I tak, masz winogrona z natury są słodkie.
A racjonalizacja polega na tym, że ja mówię, mimo że ja czuję, że one są słodkie, to ja mówię, że są kwaśne. I na odwrót z cytrynami. Że słodkie cytryny, yy, kiedy są, yy, cytryna jest kwaśna, tak? My mówimy, że, jest, że, że cytryna jest, czujesz, wiem, wiem, że jest kwaśna, a ja mówię, że ona jest słodka, ja ją spożywam, czuję ten kwas, a, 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 przez to, przez tę próbę zanegowania tego doświadczenia próbuję żyć tak, jakby, jakby tego kwasu nie było. Yy, słodkie cytryny, kwaśne winogrona. Yy, słodkie cytryny, kwaśne winogrona. To, to jest właśnie racjonalizacja. To od strony takiej psychologicznej wam to pokazuję. Żebyście też wiedzieli, że jak przychodzi zły, to oczywiście działa na wszystkich naszych mechanizmach i on na działa na, na wszystkich naszych zranieniach, żeby, żeby umieć sobie w tym poradzić. Przede wszystkim podstawową, pamiętajcie, że podstawową rzeczą, na, na, na której jemu zależy, to jest to, żeby nas wyciągnąć poza mur obronny. Bo my wtedy jesteśmy praktycznie rzecz biorąc bezbronni. On będzie, a najgorsze jest to, że jeżeli, jeżeli na przykład ktoś zaczyna ciągnąć głębiej, jeszcze głębiej, jeszcze głębiej, to idzie im głębiej, im dalej od, od miasta warownego, tym głębiej, tym głębsze zarośla, tym większe niebezpieczeństwa i tym większy element, że się nie wróci. W związku z powyższym ta ochrona, będę cię ochraniał, to jest oczywiste, ale też musi być w tym wszystkim współpraca z łaską. Tak? Musi być jakiś, jakiś element takiego wewnętrznego zdecydowania, Panie Boże, ja jestem słaby, ja jestem, jestem wadliwy, jestem grzeszny, jestem to taki, jestem no po prostu, no, no, no taki jestem, no. Ale Ty możesz wszystko. Wszystko mogę w tym, który mnie, który mnie umacnia. Ty możesz mnie przeprowadzić przez te, przez te ścieżki, Ty jesteś w stanie wszystko zrobić. Ja, ja deklaruję mo-, moją dobrą wolę i moją wolą podejmuję wysiłek taki, żeby być bliżej, bliżej Ciebie, jak najbliżej Ciebie. To są procesy, które, których w większości my nie jesteśmy świadomi. I często ja to próbuję to też wytłumaczyć, bo mój kolega, mój przyjaciel mi tu, tu mówił, żeby, żebym czasami to, rzucił też taką zajawkę, żebym, żebym powiedział, na czym polega to życie wewnętrzne. Na czym polega to, że ja przychodzę na tę mszę świętą? Ona nie polega na tym, że oczywiście, że to jest tradycja, że to jest przykazanie i tak dalej, i tak dalej, ale klucz sprawy chodzi o to, że ty przychodzisz tutaj do źródła mocy. Czerpiesz ze źródła mocy, którym jest Słowo, i czerpiesz, możesz czerpać ze źródła mocy, którym jest Najświętszy Sakrament. Możesz go przyjąć, możesz nie przyjmować, możesz słuchać, możesz nie słuchać, możesz być, zamknąć uszy, patrzeć na zegarek i czekać proszę cię, kiedy to się skończy. Ale to wszystko jest pewną, każdy jest z nas wolny i każdy z nas ma wybór, może przyjąć, może odrzucić. Tylko proszę pamiętać również, że za tym się ciągną owoce. Jeśli ty naprawdę chcesz mieć harmonijne życie i chcesz mieć poukładane w miarę, oczywiście one będą, będę miał, będzie miało pomyłki, i grzech, i, i potknięcia, i błędy, to Normalna sprawa. To się wpisuje w koszta. Natomiast generalnie rzecz biorąc chodzi o to, że kiedy spojrzysz na życie swoje z perspektywy y, czasu, to możesz wtedy powiedzieć za psalmistą, że od, od dzieciństwa prowadziłeś mnie. Tak? Przepiękny psalm zresztą. Mówi, on mówi tak. Panie, Tobie ufam od młodości. Ty byłeś moją podporą od dnia narodzin. Od łona matki moim opiekunem. I tak jest. Tylko że jedni sobie zdają z tego sprawę i podejmują wysiłek bycia z Nim i w Nim i dojrzewania, a drudzy idą w siną dal, ranią się wszystkich wokół, zresztą przy okazji, są nieszczęśliwi. Później zrzucają to wszystko na, na, jeszcze na, na, na różne, wszystkie osoby nie potrafią przyjąć konsekwencji swoich błędów i grzechu i oddalenia od Pana Boga. I jest kicha. A przecież Pan Bóg chce jak najlepiej dla nas i to po to tu jest i po to się to, tu spotykamy, żeby od Niego zaczerpnąć i w Nim, w tej mocy trwać, wytrwać, dojrzewać i przejść do Niego. Amen.